Znajdujesz się na życiowym rozwidleniu, otoczony przez znajomych, ludzi, z którymi dzieliłeś radość i smutek, kreując wspólne wspomnienia. Teraz, stając przed wyborem drogi, rozważasz, czy relacje, które pielęgnujesz, wspomagają twój rozwój, czy też stanowią przeszkodę, ograniczając twoje możliwości. To moment introspekcji, kiedy przeszłość splata się z przyszłością, skłaniając cię do przemyśleń nad tym, co w życiu najistotniejsze. Stoicka mądrość naucza nas, że życie w zgodzie z sobą wymaga od nas podejmowania trudnych decyzji, zwłaszcza w kontekście ludzi, którzy nas otaczają. Nie chodzi mi o odrzucenie znajomości bez uczucia, lecz o świadome wybieranie osób, które mają pozytywny wpływ na nasze codzienne życie. Stojąc na tym życiowym zakręcie, pamiętaj, że nie musisz tego robić sam. Stoicyzm z jego głębokim zrozumieniem ludzkiej natury i poszukiwania sensu życia jest jak kompas wskazujący kierunek w morzu niepewności. W tym materiale przedstawię Ci znaki, które mogą sugerować, że nadszedł czas, aby zakończyć pewne znajomości. Przygotuj się na podróż, podczas której to Ty wybierasz swoich towarzyszy, kierując się własnymi wartościami, aspiracjami i marzeniami. Odkryj ze mną stoickie nauki, które pomogą Ci podejmować mądre decyzje dotyczące Twoich relacji, pozwalając się uwolnić od tego, co Cię ogranicza i przyjmując w życiu osoby, które je wzbogacają. Numer jeden. Brak wspólnego rozwoju. W życiu, niczym w partii szachów, każdy ruch ma znaczenie. Każda decyzja wpływa na ostateczny wynik rozgrywki. Twoi znajomi to figurki na tej szachownicy. Niektórzy są pionkami, inni wieżami czy skoczkami, ale wszyscy odgrywają rolę w twojej życiowej strategii. Podobnie jak w szachach, nie każda figura ma tę samą siłę czy zakres ruchu. Tak samo nie każda znajomość oferuje równy poziom wzajemnego rozwoju. Niektóre relacje są jak pionki, proste, ograniczone, nie wnoszące głębszych wartości czy inspiracji. Inne mogą być wieżami czy hetmanami, umożliwiającymi dynamiczny rozwój, wspierając twoje aspiracje, wyznaczając nowe kierunki. Kiedy znajdziesz się w sytuacji, gdzie znajomość nie sprzyja wzajemnemu rozwojowi, nie przynosi nowych perspektyw ani nie inspiruje do bycia lepszą wersją siebie, przypomina partię szachów, w której nie możesz wykonać żadnego strategicznego ruchu. Twoje życie, niczym szachownica, wymaga od ciebie nie tylko rozpoznania wartości poszczególnych figur, ale również umiejętności ich wykorzystania w celu osiągnięcia sukcesu, osobistego wzrostu i spełnienia. Stoicyzm uczy nas, że ważne jest, aby otaczać się ludźmi, którzy są naszymi sojusznikami w dążeniu do cnoty, doskonałości i autentycznego szczęścia.
Jeśli więc znajomość nie przypomina rozwijającej partii szachów, lecz stagnację, moment, w którym ruch wydaje się niemożliwy, może nadszedł czas, aby rozważyć jej zakończenie. Zadaj sobie pytanie, czy ta znajomość jest współtwórcą twojego rozwoju, czy raczej jego przeszkodą? Czy jesteś gotów kontynuować grę, która nie przynosi ci wzrostu, czy też odważysz się na ruch, który zmieni układ na szachownicy twojego życia? Numer dwa. Problematyczna komunikacja. Wyobraź sobie, że stoisz w rozległej, opuszczonej hali, wołając, a twoje słowa odbijają się jedynie jako echo, nie znajdując ucha, które by je zrozumiało. Tak właśnie wygląda znajomość, w której komunikacja zawodzi. Twoje słowa, myśli, uczucia wydają się ginąć w próżni, nie docierając do drugiej osoby, nie budując mostu porozumienia. Komunikacja w relacji to nie tylko wymiana słów, to przekazanie cząstki siebie, to próba zrozumienia i bycia zrozumianym. Gdy ten proces zawodzi, relacja traci swój rdzeń, przestaje być źródłem wzajemnego wzbogacania, a staje się niczym echo w pustej przestrzeni, powtarzalnym, lecz pozbawionym głębi. Stoicyzm naucza nas, że słuchanie jest równie ważne jak mówienie, że prawdziwe zrozumienie wymaga cierpliwości, empatii i chęci dostrzeżenia świata oczami drugiej osoby. Jeśli w twojej znajomości brakuje tej komunikacyjnej wymiany, jeśli czujesz, że twoje słowa nie są słyszane, a próby porozumienia kończą się na niczym, być może nadszedł czas, by zastanowić się nad sensem takiej relacji. Zastanów się, czy znajomość, w której dialog przypomina monolog, może być prawdziwie satysfakcjonująca. Czy nie jest lepiej szukać towarzystwa, w którym twoje myśli i uczucia znajdują odbicie, gdzie komunikacja buduje, a nie dzieli? Znajomości, niczym rozmowy, powinny być dwustronne, pełne zrozumienia i wzajemnego oddziaływania. Gdy więc stajesz przed wyborem, pamiętaj, że każda relacja, podobnie jak każda rozmowa, powinna wzbogacać, a nie zostawiać cię z echem własnych słów, odbijających się od ścian niezrozumienia. Numer trzy. Brak wzajemnego szacunku. Wyobraź sobie ogród, w którym każda roślina wymaga szacunku w postaci odpowiedniego światła, wody i przestrzeni do wzrostu. Podobnie w relacjach międzyludzkich szacunek jest jak słońce, woda i gleba, które pozwalają relacji kwitnąć. Gdy brakuje szacunku, znajomość przestaje rozwijać się zdrowo, podobnie jak roślina pozbawiona życiodajnych składników. Brak wzajemnego szacunku w znajomości jest jak chwast, który zadusza wzrost i piękno ogrodu przyjaźni. Może przejawiać się w formie ignorowania opinii, przekraczania granic, czy małych gestów lekceważenia, które choć wydają się nieistotne, Systematycznie podważają podstawy wzajemnego zaufania i szacunku. Stoicka filozofia uczy nas o cnotach, które powinniśmy pielęgnować w sobie i szukać u innych. Szacunek jest jedną z nich, fundamentem, na którym budowane są trwałe i znaczące więzi. Jeśli zatem zauważysz, że twoja znajomość jest skażona brakiem wzajemnego szacunku, rozważ to jako sygnał ostrzegawczy. Zapytaj siebie, czy ta znajomość sprawia, że czuję się wartościowy i szanowany? Czy mogę w niej rozwijać się i kwitnąć? Czy jestem ciągle tłamszony i ograniczany? Podobnie jak ogrodnik, który rozpoznaje, kiedy roślina cierpi, ty także masz zdolność dostrzegania, kiedy twoja relacja traci swoją żywotność z braku szacunku. Brak wzajemnego szacunku w znajomości nie jest czymś, co powinieneś akceptować. Jest to sygnał, że nadszedł czas na przemyślenie, czy taka znajomość może i powinna być kontynuowana. Może być to trudna decyzja, lecz pamiętaj, że tak jak w ogrodzie, również w życiu każda relacja powinna być źródłem wzrostu, a nie zastoju. Numer cztery. Obecność manipulacji i kontroli. Zastanów się nad strumieniem, który płynie swobodnie, rzeźbiąc krajobraz, dostosowując się do terenu, a jednocześnie zachowując własny, niepowtarzalny charakter. Twoja wolność w relacjach powinna być jak ten strumień, naturalna, nieograniczona, respektująca własną esencję. Gdy w znajomości pojawia się manipulacja i kontrola, to jak tamowanie strumienia, narzucanie mu sztucznych kierunków, ograniczanie jego prawdziwej natury. To nie jest zdrowa relacja, to więzienie, które deformuje. Stoicka filozofia podkreśla znaczenie wolności wewnętrznej, czyli bycia panem własnego losu, podejmowania decyzji zgodnie z własnymi przekonaniami i wartościami. Jeśli w twojej znajomości dominuje manipulacja i próby kontroli, jest to znak, że twoja wewnętrzna wolność jest zagrożona. Pytaj siebie, czy ta relacja pozwala mi być sobą, czy czuję się w niej swobodnie, czy raczej ograniczony i kierowany. Manipulacja i kontrola mogą przybierać różne formy, często subtelne i trudne do wyłapania, ale zawsze destrukcyjne dla autentyczności i wzajemnego szacunku. Jeśli zidentyfikujesz takie toksyczne elementy w swojej znajomości, rozważ, czy warto kontynuować relację, która odbiera ci wolność, zamiast ją wspierać. Pamiętaj, że prawdziwe relacje wzmacniają twoją indywidualność, nie podważają jej. Wolność to jedna z najcenniejszych wartości w życiu, zarówno w kontekście osobistym, jak i w relacjach z innymi. Nie pozwól, aby twoja została zniweczona przez manipulację i kontrolę. To krytyczny moment, aby podjąć decyzję, która może odmienić bieg twojego strumienia życia.
Numer pięć. Stała negatywność. Wyobraź sobie las, który powinien być pełen życia, zielony i bujny, ale zamiast tego jest przytłoczony ciągłym mrokiem, gdzie drzewa z trudem sięgają światła, a roślinność usycha z braku słońca. Podobnie jest z relacjami, które są zdominowane przez ciągłą negatywność. Zamiast dawać siłę i pozytywną energię, wyzyskują twoją witalność, pozostawiając uczucie wyczerpania i smutku. Relacje powinny być źródłem wsparcia, radości i pozytywnego wzmacniania. Jeśli twoja znajomość jest stale naznaczona negatywnością, krytyką, nieustannymi konfliktami czy toksyczną atmosferą, to jak chodzenie po ciemnym, dusznym lesie, w którym trudno odnaleźć drogę. Stoicyzm uczy nas, że mamy moc wyboru, jak reagować na zewnętrzne okoliczności i że możemy dążyć do spokoju wewnętrznego, niezależnie od sytuacji zewnętrznej. Jednak ciągła negatywność w relacjach znacząco utrudnia osiągnięcie tego spokoju. Zadaj sobie pytania, czy ta znajomość przynosi mi więcej smutku niż radości? Czy energia, którą muszę w nią inwestować, jest proporcjonalna do tego, co otrzymuję w zamian? Czy jestem w stanie znaleźć w niej cokolwiek budującego? Jeśli twoje odpowiedzi skłaniają się ku uznaniu, że znajomość ta jest bardziej obciążeniem niż wsparciem, może to być znak, że nadszedł czas na zmiany. Może to oznaczać konieczność otwartej rozmowy o problemach, ustawienie granic, a czasem odcięcie się od źródła negatywności. Pamiętaj, że twoje środowisko społeczne powinno być jak ten bujny, pełen światła las, nie jak mroczna, zaniedbana gęstwina. Wybieraj relacje, które są dla ciebie źródłem światła, nie ciemności. Numer sześć. Brak wzajemnego wsparcia. Pomyśl o drużynie sportowej, gdzie każdy członek wspiera się nawzajem, aby osiągnąć wspólny cel, czyli zwycięstwo. W przyjaźni również powinno być podobnie. Wzajemne wsparcie jest kluczowe, aby obie strony mogły rosnąć, rozwijać się i czuć się szczęśliwe. Jeśli w twojej znajomości brakuje tego wsparcia, jeśli czujesz, że jesteś tam tylko by dawać, a nigdy nie otrzymujesz pomocy, zrozumienia czy pozytywnego wsparcia w zamian, może to być znak, że coś jest nie tak. Relacje międzyludzkie powinny być równowagą, dawaniem i braniem. Jeśli jedna strona ciągle daje, a druga tylko bierze, taka dynamika może prowadzić do wypalenia i frustracji. Zapytaj siebie, czy w tej znajomości czuję się wartościowy i wspierany? Czy mogę liczyć na tę osobę, tak jak ona może liczyć na mnie? Jeśli odpowiadasz przecząco, być może czas zastanowić się nad wartością tej znajomości w twoim życiu. Relacja, w której brakuje wzajemnego wsparcia, nie jest prawdziwą przyjaźnią. Prawdziwi przyjaciele są dla siebie nawzajem wsparciem. Pomagają przetrwać trudne chwile i cieszyć się dobrymi. Jeśli tego nie doświadczasz, może nadszedł czas na zmianę.
Numer siedem. Kompromitacja twoich wartości. Wyobraź sobie kompas, który zawsze wskazuje północ, niezależnie od tego, gdzie się znajdujesz. Twoje wartości są jak ten kompas. Wskazują kierunek, w którym powinieneś podążać, aby pozostać wiernym sobie. Gdy znajomość zmusza cię do działania wbrew tym wartościom, to jakbyś szedł w przeciwnym kierunku niż wskazuje kompas. Ważne jest, aby relacje, które pielęgnujesz, szanowały twoje przekonania i wspierały twoje wybory, zamiast zmuszać do kompromisów, które czynią cię kimś innym. Twoje wartości definiują, kim jesteś i nie powinny być przedmiotem negocjacji. Zastanów się, czy ta znajomość respektuje to, co dla mnie ważne? Czy muszę rezygnować z własnych przekonań, aby w niej pozostać? Jeśli tak, może to być sygnał, że relacja ta nie jest dla ciebie zdrowa. Prawdziwa przyjaźń nie wymaga od ciebie porzucania swojej tożsamości. Przyjaciele powinni się wzajemnie akceptować i motywować do bycia najlepszymi wersjami siebie, nie zmuszać do zmiany czy rezygnacji z własnych wartości. Jeśli odkryjesz, że znajomość zagrożona jest przez różnice w wartościach, które są dla ciebie fundamentalne, ważne jest, aby podjąć trudne, ale konieczne decyzje. Być może nadszedł czas, aby pójść własną drogą, z kompasem wartości pewnie wskazującym kierunek. Na koniec tej podróży przez świat znajomości pamiętaj, że każda osoba w twoim życiu dodaje coś wyjątkowego do twojej historii. Staraj się, aby każda twoja relacja była świadoma i miała sens. Otaczaj się ludźmi, którzy pomagają ci rosnąć, którzy szanują to, w co wierzysz i którzy inspirują cię do bycia lepszym człowiekiem. Dzięki temu twoje życie stanie się jak piękny obraz, na który zawsze będziesz patrzył z radością. Życie jest za krótkie, aby tracić czas na znajomości, które nie sprawiają, że jesteś szczęśliwy lub nie pomagają ci się rozwijać. Wybieraj mądrze ludzi wokół siebie, takich, którzy odzwierciedlają twoje marzenia i aspiracje. Pamiętaj, że zawsze możesz wybrać, kto będzie ci towarzyszyć w tej niezwykłej podróży życia.